Fortepian. Tarara, tarara.
Yes, you'll be queen for a night.
Brzuchy, brzuszki, brzusie. Przechodzicie przez wzloty i ból. Kiedy stres lub jedzenie kończą się bólem brzucha, wypróbuj Nospa Max. Skurcze mięśni to źródło bólu brzucha i nie każdy lek na niego działa. Nospa Max działa inaczej, bo trafia w skurcz i usuwa ból brzucha. Brzuchy, zasługujecie na najlepsze. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tym, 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 tym jest gaz, tym, tym, w tym, tym bar, tym, tym barku jest gaz, jest gaz. W tym barku jest
Gaz.
W tym barku jest gaz.
W tym barku patrzymy na owoce z miłością.
So beautiful.
Dlatego robimy z nich mus. No musimy. Tymbark. Jak owoc to mus.
Ból nóg, pajączki, obrzęki, żylaki. Niezależnie od stopnia zaawansowania. Na problemy z krążeniem żylnym nóg weź Diosminex Max. Jeden lek na wszystkie objawy, który wzmacnia naczynia krwionośne i przynosi ulgę w każdym stopniu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diosminex Max. Nie daj się zatrzymać.
Prawdziwi przyjaciele dzielą się wszystkim. Bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Super Mario i genialnymi gadżetami. Kinder Joy to połączenie mleczno-kakaowego kremu z kawałkami kruchych wafelków dla wszystkich, którzy chcą dzielić się dobrą zabawą, bo razem jest najlepiej. Super zabawa z Kinder Joy!
Czas dla rodziny. Czas na chwilę wolnego. Kinder Pingui. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Bez konserwantów i sztucznych barwników. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Single i singielki sprawdzą swoją intuicję. Pójdą na trzy pikantne randki.
Nie na pierwszej randce.
Oj tam, oj tam.
Ale dla zmyłki wśród randkujących będą też kawalerzy na niby i panny już nie na wydanie.
Mam ochotę to robić cały czas.
A odważne zabawy randkowiczów z ukrycia będą obserwować ich partnerzy.
Chłopie.
Kto mówi prawdę, a kto kłamie? Gry małżeńskie. Nowy odcinek. Dzisiaj o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Dlaczego ludzie zdradzają?
Ja bym mu nie ufała.
Judyta? Co ty tu robisz?
Potajemnie się umawiasz ze swoją byłą, tak?
Boże, jakie czułe przywitanie. Całuski.
Czy zdrada zawsze wychodzi na jaw?
Jezus Maria, co tu się dzieje?
To, to nie jest tak jak myślisz.
I czy miłość może przetrwać tę próbę?
Odwal się, człowieku!
Lubisz trójkąty, nie? Co, pacjentów też tak obsługujesz?
Zdrady. Dwa premierowe odcinki. Jutro o dwudziestej w Polsat Cafe.
Powracamy w nieco odmienionym składzie. A jacy będą jurorzy w nowym sezonie?
Ostrzy i bardzo krytyczni.
Mega surowi.
Turbo złośliwi.
To jeszcze raz. A jacy będą jurorzy w nowym sezonie?
Mili, serdeczni i wyrozumiali.
Pełni podziwu i zachwytu.
Ciepli i tolerancyjni.
A jacy będą naprawdę? No, oglądajcie nowe odcinki, to się przekonacie.
Shopping Queens, królowe zakupów. W środę o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
W tym, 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 tym jest gaz, tym, tym, w tym, tym bar, tym, tym barku jest gaz, jest gaz. W tym barku jest
gaz.
W tym barku jest gaz.
W tym barku piękno owoców nas zachwyca. Dlatego robimy z nich mus. No musimy. Tymbark. Jak owoc to mus.
Ból nóg, pajączki, obrzęki, żylaki. Niezależnie od stopnia zaawansowania. Na problemy z krążeniem żylnym nóg weź Diosminex Max. Jeden lek na wszystkie objawy, który wzmacnia naczynia krwionośne i przynosi ulgę w każdym stopniu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diosminex Max. Nie daj się zatrzymać.
Prawdziwi przyjaciele dzielą się wszystkim. Bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Super Mario i genialnymi gadżetami. Kinder Joy to połączenie mleczno-kakaowego kremu z kawałkami kruchych wafelków dla wszystkich, którzy chcą dzielić się dobrą zabawą, bo razem jest najlepiej. Super zabawa z Kinder Joy!
Czy odnosisz czasem wrażenie, że coś przeszkadza ci w osiągnięciu i utrzymaniu docelowej masy ciała? Może tak być pomimo twoich wysiłków, ponieważ twój organizm posiada mechanizmy obronne przed jej zmniejszeniem. Jeśli kiedykolwiek towarzyszyła ci frustracja na drodze do trwałego zmniejszenia masy ciała, skonsultuj się z lekarzem. Bo zdrowie zaczyna się od zrozumienia. Zrozumieć otyłość.
Kiedy jak co dzień trzeba nadążyć za nowymi pomysłami dzieci, tata wie, że to czas, aby skorzystać z zawsze działającego sposobu mamy. Kinder Pingui. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym, mlecznym kremem. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Wygrywajcie z Kinder dwa tysiące e-kart do empik kropka com. Kupcie promocyjny produkt Kinder z lodówki, zgłoście paragon i sprawdźcie, czy wygraliście. Więcej na kinder kropka p l.
Sponsorem programu jest firma Oshee, producent napojów z elektrolitami i oficjalny partner La Liga w Polsce.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu Centrum Rowerowe kropka p l.
Sponsorami programu są partnerzy Festiwalu Kina Niezależnego Mastercard Off Camera.
Yes, you'll be queen for a night.
Mamy tylko godzinę, ale są łatwe tematy, więc